A naszym gościem jest Waldemar Buda, wiceminister infrastruktury, łódzki poseł Prawa i Sprawiedliwości, Inwestycji i Rozwoju, łódzki poseł Prawa i Sprawiedliwości, trzeci na liście do Sejmu.
Inwestycji i rozwoju.
Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Ostatni dzień kampanii wyborczej, e, wszystkie ręce na pokład. A ja chciałem pana zapytać, jak pan podsumowuje tą kampanię? Jaka ta kampania według pana była Prawa i Sprawiedliwości w Łodzi?
Znaczy ja mogę powiedzieć że z, jakby ze własnej, z własnej perspektywy, że starałem się bardzo jakby sumiennie, uczciwie i merytorycznie podejść do kampanii. Nie wchodziłem w żadne e, zaczepki, w żadne kłótnie, e, w żadne atakowanie innych kandydatów. E, Niektórzy mnie próbowali zaczepiać i, i chcieli się tam ze mną gdzieś sporzyć. Ja unikałem takich rzeczy, nie odpowiadałem na takie zaczepki. Chciałem, żeby to była merytoryczna kampania i pokazywałem, co można zrobić jako minister, co można zrobić jako poseł, w jakich sprawach można pomóc, gdzie można jakieś środki przynieść, kogo można sponsorować, więc starałem się merytorycznie absolutnie do tego podejść. Nie robiłem czczych konferencji o niczym albo atakujących moich konkurentów, tylko starałem się pozytywnym działaniem wykazywać.
Czy ta, konferen- czy ta kampania była ciekawa, czy, czy, czy raczej taka konferencja za konferencją? Jak pan to ocenia?
No, zależy, co kto lubi. Ja nie robiłem co, co drugi dzień konferencji, tylko, e, tylko raz w tygodniu, ale z konkretną rzeczą. Czyli, że coś się udało załatwić, coś się udało e, dla Łodzi wyprostować. E, inni robili inaczej. Niech to nie ocenią wyborcy, natomiast mi się wydaje, że są zwolennicy takiej i takiej kampanii. Ja wiem, że niektórzy zamawiali konferencję, a jeszcze tematu nie znali, e, bo trzeba było codziennie robić taką konferencję. No ja nie jestem zwolennikiem takiego działania, bo to jest e, mielenie młynu, ale bez, bez celu.
No i ławeczka Tuwima chyba była najpopularniejszym miejscem, przy którym spotykali się politycy na konferencjach prasowych. A jak pan y, patrzy na całe ugrupowanie, cały PiS w Łodzi i, i ci kandydaci z, z listy, jak ta kampania wyglądała?
Trochę politykę w Łodzi obserwuję i tak dużej rywalizacji i tylu osób zaangażowanych w tych wyborach to nie widziałem, dlatego że u nas co najmniej, co najmniej dwanaście trzynaście osób bardzo poważnie prowadziło kampanię i bardzo poważnie traktowało tą walkę o mandaty, więc rywalizacja była bardzo duża i w związku z tym no, ja oczekuję, że ten wynik będzie naprawdę niezły.
Pytam o PiS, a teraz zapytam o przeciwników. Jak pan ocenia kampanię w ich wykonaniu? Ko- Koalicja Obywatelska, Sojusz Lewicy Demokratycznej, Lewica, P S L.
No moż, można byłoby się nad nimi znęcać, bo tam nieustanne kłótnie, dzisiaj są w sądzie, albo popierają jednego, później te poparcia wycofują. Cały czas zajmowali się sobą i jakby bardzo mi to nie odpowiadało i miałem mnóstwo okazji do tego, żeby ich atakować za to, co robią, za to skłócenie, za to brak jednolitego przekazu, ale nie robiłem tego. Niech to właśnie łodzianie ocenią, czy, czy tego rodzaju postępowanie i tak brak takiej jedności jest, jest dobry i czy to jest powód do ich poparcia. Negatywnie oceniam, ale mówię, nie chcę atakować, nie, niech to wyborcy ocenią.
Takim cichym bohaterem chyba Hanna Zdanowska była trochę tej kampanii wyborczej, można powiedzieć, bo to trudno powiedzieć, żeby popierała kandydatów z własnej listy wyborczej.
No rzeczywiście, popierała z różnych list, a ostatecznie pytanie, jaki to będzie miało efekt, bo ostatnie jej poparcie Joanny Skrzydlewskiej doprowadziło do jej porażki, więc wydaje mi się, że to taki pocałunek trochę śmierci. Więc zobaczymy po wynikach, ale tam też takiej takiego przeświadczenia o jakby własnej mądrości w tych poparciach nie było, bo albo z jednej, albo z drugiej strony konkurencyjnych kandydatów, no rzeczywiście logiki trochę brakowało w tym wszystkim.
Na jaki pan wynik liczy?
W, w Łodzi ja myślę, że Prawo i Sprawiedliwość wygra. Natomiast czy to będzie...
Ile to będzie mandatów?
Chciałbym, żeby to było pięć mandatów. Pięć mandatów, po raz pierwszy Prawo i Sprawiedliwość w Łodzi ma szansę na wygranie tych, tych wyborów i wszystko na to wskazuje, ale też to zależy od wyniku Lewicy, czy ona sięgnie po drugi mandat, czy też nie. Mi się wydaje, że będzie dobrze i te pięć mandatów rzeczywiście uzyskamy.
No dobrze, a w całym kraju?
W całym kraju
Bo tu jest pytanie, czy Prawo i Sprawiedliwość, które prowadzi w sondażach, wygra w taki sposób, żeby mieć większość w parlamencie, w Sejmie?
to wszystko będzie się ważyło do ostatnich chwil, dlatego ja tu bardzo proszę o mobilizację, bo żadne sondaże wyborów nie wygrywają, trzeba pójść i oddać swój głos i wtedy jest szansa na to, że, że wygramy. Dzisiaj jak przełożymy wynik Prawa i Sprawiedliwości i połączymy wszystkie opozycyjne partie, to jest mniej więcej na równi. Więc wcale nic nie jest przesądzone i tak naprawdę ta mobilizacja w niedzielę będzie rozstrzygała, kto będzie przez najbliższe cztery lata rządził, czy będziemy mieli Polskę plus, czy Polskę minus.
Czy można powiedzieć, że te sondaże są niedoszacowane w pewnym stopniu?
Ja trochę podejrzewam, że dla Prawa i Sprawiedliwości tak było w Europarlamencie, że sondaże pokazywały wyrównaną walkę, a ostatecznie wygraliśmy prawie ośmioma procentami. Więc ja tak podejrzewam trochę, że tak może być, ale trzeba mobilizować się do samego końca, bo gdyby zakładać jednak prawidłowość sondaży, to, to na razie jest bardzo wyrównana walka.
No dobrze, niedziela, trzynastego października, zapowiadana jest piękna, słoneczna pogoda. Na jaką frekwencję pan liczy?
Myślę, że w skali ogólnopolskiej to będzie około sześćdziesiąt procent. Tak przewiduję, że będzie lekko wyżej niż, niż w poprzednich wyborach, sporo więcej niż w wyborach do Europarlamentu. No mamy taką tendencję i bardzo się z tego cieszę, że coraz więcej osób uczestniczy w wyborach i świadomie podejmuje decyzję, jakie Polski chce i ocenia to, czy przez ostatnie pięć lat ich sytuacja, cztery lata ich sytuacja zmieniła się, czy żyje im się lepiej, czy mają więcej dochodu, czy Polska stała się przyjaźniejsza. I to jest odpowiedź w dzisiejszych wyborach, które, które będą miały miejsce za dwa, za dwa dni.
Na koniec zapytam, co dla pana było najważniejsze w tej kampanii wyborczej?
Ja bardzo cenię sobie wszystkich tych polityków lokalnych, bez względu na to, z której są partii, którzy rzeczywiście coś dla Łodzi zrobią. Czyli coś w czymś pomogą, przyniosą jakieś środki zewnętrzne, załatwią jakąś sprawę, której od lat nie można było załatwić. I jeżeli ludzie się koncentrowali na takich rzeczach, to ja to cenię, bo ostatecznie to łodzianie wygrywają wtedy. A jeżeli ktoś robił konferencję atakując tylko innego albo go przezywając, to takich ludzi nie lubię, bo to wprowadza zamęt, a nic dla łodzian nie wnosi.
A wielu jest takich polityków, którzy po wygranych wyborach jadą do Warszawy i zapominają w ogóle o lokalnych sprawach?
No, ja, ja nie, nie mówiłbym tu o Warszawie, ale wielu jest takich, którzy się właśnie budzą na, na kampanię i pokazują się przez ostatnie, powiedzmy sobie, trzy miesiące, a, a rzeczywiście wcześniej niewiele robią, będą nawet w Łodzi, mieszkając w Łodzi. Rzecz w tym, żeby nie działać akcyjnie od kampanii do kampanii, tylko całe cztery lata na przykład poprzedniej kadencji pokazywać, że, że się pracowało, że się za różnymi sprawami chodziło, że jedne sprawy się udało załatwić, inne nie, ale się po, przynajmniej pomagało. Więc cenię takich polityków, którzy mają taki równy, długodystansowy krok do przodu, a nie tacy, którzy się zrywają przed wyborami i uznają, że jak wywieszą banery albo pokażą się na dziesięciu konferencjach, to będą wygrywać te wybory.
Taki najgroźniejszy konkurent w Łodzi to Lewica?
Nie, no cały czas jest to Koalicja Obywatelska, bo ona jest bezsprzecznie druga w, w wynikach wszelkich sondażowych. Natomiast Lewica jest, prawdopodobnie będzie miała trzeci wynik. No to jest konkurencja, że tak powiem, z pierwszej trójki, ale, ale nie, nie poważniejsza.
Waldemar Buda, wiceminister inwestycji i rozwoju, łódzki poseł Prawa i Sprawiedliwości, trzeci na liście do Sejmu. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję, życzę miłego dnia.